Nazywam się Marek Leśkiewicz, jestem z oddziału Dzierżoniów, okręgu Wałbrzych. Jestem w tym roku trzecim zespołem lotników w Polsce. Uzyskałem 109 konkursów i lotuję wyłącznie na produktach Green Playa, a z produktów takich, jak tu mam flagowych Green Playa, to jest Electrolyte Balance. W sezonie, można powiedzieć, po 5 razy w tygodniu gołąbki dostają ten produkt. Jest jeden, można powiedzieć, testowałem można i Renfieldy, i nie Renfieldy. Uważam, że ten produkt na Polsce jest jeden z najlepszych. Także to zachęcam do kupywania przy ciężkich, zmęczonych gołąbkach bardzo szybko się regenerują. Druga rzecz jest do tego Sedahol. Przy lotach, jak gołębie są przy cięższych lotach, gołębie wymęczone, mieszam Sedahol razem z balansem, nie? I efekty zmęczenia praktycznie po paru godzinach znikną. Także gołąb bardzo szybko dochodzi do formy i bardzo szybko się regeneruje. Trzecim takim produktem, który jest używany przy taki jak gołąb wróci po jakimś locie cięższym, gdzieś spóźni się i zaczyna polewać, czy jak młode gdzieś po prostu przed chorobą, czy po chorobie. Czarny proszek tam jest w środku. Bardzo dobrze działa. Można powiedzieć, dwa podania na karmę i mamy kłopot z luźnym kałem u gołębi załatwiony. Także bardzo dobry, skuteczny produkt. Tu mamy jeszcze, to jest 9 szczepów bakterii. Ja dawniej kupowałem w aptekach dla ludzi różne takie środki do tego. Tu mamy 9 szczepów bakterii. Bardzo, można powiedzieć, bardzo dobre są, działają na organizm i to podaję przynajmniej 1-2 razy w tygodniu po locie to dostają. I po każdym podaniu antybiotyków jak dostają. Później mam jeszcze, tutaj nie ma żelaza, ale na przykład cenowo i jakościowo Jodynę, jodalinę podaję praktycznie codziennie, bo raz, że jest przeciwko rzęsistko, zabija, jak to mówią, i oczyszcza pojnik, bakterie i do tego raz w czwartek dodaję żelazo, ale żelaza akurat już nie ma, bo już wysprzedane zostało, nie? I po locie każdym i przed lotem w czwartek dostaję L-karnitynę, także to można powiedzieć, to jest magnes i jeden, można powiedzieć, z lepszych magnesów na rynku, bo suplement diety, a lek, jak to mówią, można powiedzieć, magnezu, to jest dwie inne rzeczy, a to jest jeden z lepszych takich środków, które na dzień dzisiejszy jest na rynku. Mają łączone różne te firmy. Uważam, że podawanie osobno jest lepsze i bardziej działa dla gołębia wybiórczo. To by było. No tam są jeszcze takie, jak są młode, zdrowe lęgi. Także jak podajemy gołębiom młodym, jak się wylęgną, podajemy, ja to podaję przez pierwsze 14 dni codziennie. Także to dostałem gołąbki na karmę stare, przerabiałem to później na papkę, na ten i gołąbki aż śnią. Także tym bardziej, że gołąbek mój jest w standardzie i tylko na tych produktach w okręgu wygrał pierwsze miejsce, tu jest 30 w Polsce, nie? No ja się pocę, no tak jest. No. Także w tym roku wyniki, można powiedzieć, na produktach Piotrka jestem zadowolony, tym bardziej, że już zamówione mam na ten sezon już też. Wszystko. Dzięki bardzo.